Cześć, siemano, z tej strony Renowski, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Contraband Police. Jak widzicie, jesteśmy znowu atakowani. Oho. No nie, mam 56 amunicji, dobra, już myślałem, że nie mam w ogóle. Nie, ja muszę podejść bliżej, bo ja to wiecie z moją ceną. Kurwa, oni mają maszynówki. Gdzie on jest? Ktoś mi został ranny, kurwa, tylko nie wiem, co ja mam z tym zrobić fantem. Ładnie headshoty się sypią, nie? Sorry, że tak cicho siedzę, ale się skupiam. Nie wiem, czy Maksimów to nie jest ten od tego. Od samochodów chyba. Ej, ja mam 16 naboi już tylko, a 6 przeciwników. Więc musimy podejść bliżej, żeby mieć prawie 100% skuteczność. Aha! A ty co tu robisz? Ale headshotów nasiekaliśmy, nie? Leczenie personelu stówka. 630 za obronę, zajebiście. Jeszcze przeszukamy ich. Trochę fantów znajdziemy na pewno. Amunicja do strzelby, no ale ja strzelby nie mam. O, nóż kuchenny, super. Będę miał na zmianę jakby co. Ich tu dużo w krzakach gdzieś wystrzelałem. Kokaina. Amunicja do pistoletu. Co wy tu jeszcze macie? Pieniądze, $80, zajebiście. Ten wysadzony miał koks przy sobie. To ja dwóch wysadziłem? Gałąź. Czy jeszcze gdzieś tu jakiś jest? Jest. Amunicja. Chyba to by było na tyle.
No dobra. Jest git tak jak jest. Mamy 2800, słuchajcie. Dlatego ja sobie ulepszę chyba drogę. Żebyśmy mogli więcej naraz ich tu przyjmować. Dobra, to, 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 to. Nóż kuchenny tu sobie zostawię. Amunicja do strzelby teraz mi nie jest potrzebna, bo nie mam strzelby. Tak samo do pistoletu. Gałąź też mi na razie nie jest potrzebna. Na handel rzeczy sobie zostawię. Amunicję do pistoletu sobie przerzucę, żebym miał więcej. Spoko. Siadamy do kompa. Budynki. To mi to tylko zwiększa czas, ale mi trzeba drogi. 2000. No właśnie, czekaj. Większe koszty mnie zatrudnienie dodatkowych strażników, to nie biuro. Ulepsz biuro, by zwiększyć pojemność magazynu oraz areszt. 2200. Kwatera 1700. No mi się wydaje, że najlepsze to jest w moim przypadku drogę, żeby polepszyć. No. No i zostało nam 820 dolarów. Teraz dopiero nam zejdzie 108 jeszcze za cały, za utrzymanie dnia, czy jakoś tak, czy tam opłatę dzienną, już nie pamiętam, jak to się nazywa. Koszty dzienne, no. 117, 116, to trochę mi wzrosło.
Waryżu opnawy chorosznej spaliście. Gotować na żyrobotca dennaja?
Katastrofa budowlana? O co to chodzi? Jakieś nowe te mamy. Zgodnie z informacją Głównego Inspektoratu Budowlanego do zawalenia bloku mieszkalnego w Buricie przyczyniły się słabej jakości zagraniczne materiały budowlane. Decyzją partii zakazuje się transport wszelkich materiałów budowlanych do kraju. Pęk, kurwa. Czyli już RKI se wjeżdża normalnie, tak? No to okej. Tylko teraz materiały budowlane nie przejeżdżają. Ej, dawaj gościu, szybciej. 2600, masz wagi.
Szolek.
To ty już nie jedziesz, widzę, że masz cement.
Atryć. Akrowrotaj.
No, no. Ja ci oddam. Tylko przecież ten kolor trochę nie pasuje.
Nie, dobra, oni mają takie fioletowe. Aminach. Aminach. Abbas. Abbas. Aminach. Abbas J32P. YW5C. Ok. 17 czerwca, tranzyt. 2450. Ha! Dobra, kurwa. Gdzie? Opłacało się to sprawdzać. Waga pojazdu się nie zgadza. Regulacje wjazdowe już ci od razu mówię. Czekaj. Czy toaleta to jest materiał budowlany? Nie, no nie jest, kurwa. To on worki z nawozem wiezie, kurwa. Czyli regulacje muszę odznaczyć. Ale i tak masz już wjechane, więc... Tylko jeszcze sprawdźmy, czy te kurwa przypadkiem jakieś kontrabandy mi tu nie chcesz jeszcze wwieźć. To sobie zarobię na kontrabandzie. Ale jak na złość on będzie czyściutki jak łza. Podsufitka. Siedzenie ok.
Akron nur masz minut czas.
O Jezu, jeszcze dwa worki. Ciemno tak na tym dworze, nie? Myślałem, że to są worki z cementem, ale to nie są worki z cementem. To są worki z nawozem. Co nie zmienia faktu, że i tak gościu nie przejedzie. Gdzie ten mój kurwa ziomek? Znowu liczy te dwa pudła. Raz, dwa.
At Maduro.
Naucz się w końcu, że tu dwa pudła stoją. Po co ty to liczysz w kółko? Dobra. To wszystko? Odrzucony. Resztę nawet nie sprawdzam już.
Ataju siem rachowy.
Masz wagę przewaloną, gościu. Next, please. Ej, czemu się tu jakieś kartki chyba pojawiły? Żółty! <laughs> Ha, ha, ha. Awans mamy, kolejny awans, super.
Swego dajnara.
Kolor żółty. Na razie tu by wszystko było cacy.
Proprzać, madre ili ostrożnie.
Co, to nie będzie przemytnik?
Proprzać duro wasza robocja. Ni madre broniezy tajet.
Ej, no
My madre en rumskaniacz. Kurka Bariszu, jest ostanowka jego.
Przecież stoi! Ej, przecież on stoi w miejscu, co wy to odpierdalacie?
Zastrzelił go. No zastrzelił go. Ty gamoniu, kurwa, ty. Ej, czy to tak normalnie w bagaju leżało, ja tego nie widziałem? No nic, no co ja mogę ci powiedzieć?
Masz wasidu?
Posprzątaj to, żeś teraz z bałaganu narobiłeś.
Arosko warysz.
Kurwa, mogłem jeszcze rzeczy sprawdzić. Dobra, nieważne. Następny, proszę. Koła, okej.
Atajcie.
Witajcie, towarzyszu kamracie. Koło okej, koło okej, koło okej.
Alać meno.
Kurwa, nie to chciałem.
Akro nurmajesz meno czas.
Ja wiem, że dla was to wszyscy, kurde, marnujemy czas.
To wasza handlu?
Ej, gościu chce handlować, nie ma problemu. Już idę. Handluj, handluj z tym. Akurat mam dwa papiery do sprzedania. I paczkę fajek. Nie chcesz flaszki?
Eto atabarsny teresi.
Szkoda. Wysiadaj teraz z samochodu.
Ili on nie ta burdu meno siedzenia?
Dobra. A. Nie wziąłem kwitów, jak zawsze.
Atryć, akro wrotaj.
A, właśnie, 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 właśnie. Weź to spakuj, bo mi się waga zaraz będzie nie zgadzać jeszcze.
Ada. At Maduro.
1550. 2300. Jaldo. Das Steren. Dachsteren. Dachsteren. Jaldo. 104D. Y4JC. 21 maj. Ok, praca. Ta Republika chyba ma taki zielony kolor, ale sobie luknę. Nie, no nie pamiętam jeszcze, tak, mają, pieczątka się zgadza. List przewozowy. Skrzynka mydła, beczka oleju i kuchenka gazowa po jednej sztuce. Okej, waga się zgadzała, tak? Tak. To co ja tu się jeszcze mogę do ciebie przywalić? W sumie to chyba nic. Okulary masz na tym zdjęciu, masz. No to nic. Szerokości. Przyczepności. Najwyżej znowu będzie źle.
Alarać lo!
Spadaj, spadaj. Next, please. Czy to już jest ostatni? Nie, jest jeszcze jeden.
Skrzyneczka pusta. Kurwa, drzwi mnie zaatakowały, pomocy. Nie no, tyle towaru coś będzie musiało być podejrzanego, jak nic. Nie? Kurde, muszę pamiętać, że materiały budowlane nie przejeżdżają. Zaraz wtopę odwalę, coś czuję. Okej. Czekaj, to zaznaczałem? Tak. To i to okej. Gdzie idziesz, łajzo ty?
Arosko wariszu.
Koło w porządku, zbiornik w porządku, koło w porządku.
Atajcie.
W porządku zderzak. Tu się zgadza. I tu się też zgadza niestety.
Atmaturo.
Patmaturo. Patmaturo. Worek z nawozem 10. Nie zgadza się. Albo źle policzyłem. Materiały łatwopalne 1. Detergenty 3, skrzynka leków 2. Płatki śniadaniowe. No nie zgadza się, dobra. Myślałem, że się walnąłem przez chwilę, ale... Gdzie jest list przewozowy? Tutaj. Zaraz resztę posprawdzamy. Warlam przez 2A, ok. Atmaca, Atmaca. Kogo ty macasz? Walram Atmaca. 6, 7, 6, 3. Nie zgadza się. Okej, 20 listopad, tu by było do sierpnia. Kolory. Zjednoczone Rayleigh. Okej, pieczątka też się zgadza. 4200 jeszcze ta waga tylko do kompletu. 410, okej. Odrzucony.
Damala, damala.
Damala, damala, damala. Następny. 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 Ach, o, jeszcze jeden jest. Kurwa mać, to mi czasu zaraz braknie. O, mamy przemytnika, mamy przemytnika.
Dajcie, wariszu komandiru.
Wysiadamy.
Propszać.
Madre ilio astaroj.
Co to taki słaby przemytnik? A, jeszcze w siedzeniu, okej.
Propsze, ilio astaroj ać sidzień.
Patrz, gościu, jak uważam na tapicerkę.
Oj, propsaju.
O, obartna robota. Wy butru otlik somo.
Kurde, co? Panie komisarzu!
Propsza, wadła hamany meno ać miru.
Jak mam przestać? Jak mam przestać? Pod siedzeniami nie ma chyba nic. Ja ci dopiero zaczynam demolować ten samochód.
Oj, propsaju.
Jeszcze pod maskę muszę zajrzeć. Nic nie widać. Bo tą maskę ostatnio właśnie nic nie ma ciągle, no. Czekaj. No dobra, w sumie nie uciekniesz raczej. Do pierdla.
Wacio Dajnara.
Takie kontrole to ja lubię.
Snego dajnara.
Cześć, cześć. No, przesuń się.
A ja znaję to.
Po co zamiatasz tą dziurawą podłogę? A nie, ty wmiatasz w tą dziurawą podłogę, dobra.
Wać was at Maduro.
Fabie, sprzątaj to. Kto nie oglądał pierwszego sezonu, zobaczycie, jak go ulepszymy, jak już będzie miał taki hełm. To będzie wyglądał totalnie jak jakiś Niemiec. Następny proszę. Dawaj tym mikrusem. Co nam tu zostało? Aha, tylko że jest Akaristan i nic więcej.
Snego dajnara.
Siemasz.
Propsza rado. Wszem bude to porядка.
Królestwo RK. Skrzynka mydła razy 6 i bagaż. Metehan, Metehan, Kartal, Kartal. E949, E949 i UV8, UV8, Metehan, Kartal, Kartal, dobra, tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. Typ pojazdu ci się kurwa nie zgadza. Czyli to się nie zgadza? To nie jest Azam 72, nie ma chuja we wsi. Co ty mnie tu robisz? Bambuko. No, wstań.
Propszasz. Madre ili ostrożny.
Ty mi tu nie gadaj ostrożnie, tylko wysiadaj. Coś tych skrzynek chyba masz za mało. Dobra.
Ada? Arosko wariszu.
Pakuj to.
To co nam tu wyszło? A nie, skrzynek masz 6, a mi się coś powaliło, że 7. No ale masz... Jeszcze wagi nie sprawdziłem. Miałem to na samym początku robić. Nie zgadza się typ pojazdu, a zdjęcie się zgadza? Zdjęcie się kurwa nie zgadza. No jak chuj się zdjęcie nie zgadza. Zdjęcie. Odrzucony.
Onaja nie tapot.
No właśnie to, właśnie to. Ruchy, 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 ruchy. Ijo, ijo. Szybciej, szybciej, bo kończymy dzień. Dobra, słuchajcie widzowie, ja już się z wami żegnam. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych filmów.
Edo madre lasny przyjaciel, at Maduro wasze wyraboj.
I właśnie skończyliśmy dzień pracy elegancko. I zostawcie komentarz, jeśli dotrwaliście do samego końca. Zostawcie komentarz o treści słuszna odmowa. I na razie, cześć, do następnego.